Dzień dobry. Witam serdecznie w moim skromnym atelier. Była pani umówiona na wizytę do mnie? Na pewno. Bo ja to sprawdzę w moim kajciku. Była wizyta, tak? A nazwisko proszę. Dobrze. Faktycznie. Nawet z serduszkiem zapisałem, a zapomniałem. Piękne imię. Piękna niewiasta. Dobrze. Jaki będzie makijaż? Na chrzest? Będzie. The best na chrzest. <laughs> The best na chrzest. Miód maliny na chrzciny. Dokładnie. To bardzo ważny dzień. Ja bardzo lubię chrzciny, bo wtedy można topić dzieci bez żadnych konsekwencji. No to jest coś pięknego. Musimy tutaj panią bardzo ładnie wyszykować. Mam już wszystko przygotowane. Na początek zmyjemy troski z twarzy. Dobrze. Mam taki spray magiczny. O kurwa. O Jezu. Wszystko dobrze? Wszystko w porządku? Widzi mnie pani? Jezu. Naćpała się pani? No myśli pani czemu, że się nazywa ten spray magiczny? Troszkę ekstraktu z LSD. Na spokojnie. Dobrze, na początek, żeby makijaż dobrze wszedł w skórkę, to trzeba tę skórę odpowiednio ujędrnić, naciągnąć. A pani skóra jest taka bardzo nieelastyczna, bardzo taka pomarszczowana i trzeba użyć masażera. Mam tutaj taki masażer o ładnym zapachu i teraz okrągłymi, okrążonymi ruchami będziemy, kobieto, ciebie masowali. Relaksik, relaksik.
A jak się chrześniak nazywa? <laughs> To piękne imię, urocze. Brianek. O. No i od razu skóra jest taka nawilżnięta i można robić na takiej skórze make-upik, tak? Mhm. Dobrze. Co, zaczniemy sobie od <clears throat> podkładu. A tutaj jest. Pani ma taki orzechowy odcień skóry, ziemisty. Więc specjalnie dobrałem taki podkład, który będzie idealnie się wpasowywać. Nie mam niestety przyrządów, więc ja to z paluszkami zrobię. Dobrze? Paluszki mam czyste. O, ja czysty może nie jestem. <laughs> Ale palce są czyste. Jak widać. Dobrze. Naprawdę dobry kolor dobrałem dla pani cery. Tak. Teraz korektor. Tutaj mam. Gdzieniegdzie takie ma pani drobne niedoskonałości. Bo ogółem to pani jest naprawdę doskonała. Kobieta idealna. Ale na twarzy pojawiły się pewne nieprawidłowości. Wie pani? No. O. Drobna korekta. Mhm.
Oj, co to było? Cicho, kobieto, babo. Stul buzię na chwilę, bo coś słyszę. Mhm. O! O nie. Moje urządzenie wykryło przekroczenie limitu. Muszę pani wypisać mandacik za przekroczenie piękności. Proszę bardzo. O matko, limity zostały przekroczone o 200, 200%. To będzie mandat i punkty karne za przekroczenie dozwolonych limitów piękności. Mhm. Dobrze. To się potem doliczy do cen makijażu. Mhm. To teraz oczy, oczy, zwierciadło duszy. Ja myślę, że skoro to chrzest jest, to muszą być takie kolory czyste. Więc czerwień wydupcza, nie chcemy. Ale niebieski kolor, myślę, taki niebiański kolor boski, to nałożymy na oczy. Będzie się pani wyróżniała. Bo to pani tego dziecka tam będzie topić, czy jak to? A to ksiądz robi, tak. A pani jest chrzestną. No to to jest bardzo ważna rola, to musi pani się pokazać. Pani jest dla tego dziecka aniołem, stróżem. Ludzie muszą wiedzieć, kto jest chrzestną, tak? Więc makijaż musi być naprawdę intensywny i symboliczny na taką okazję. Mhm. Jeszcze troszkę. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Mhm. No. Do nieba, do piekła, za tobą będę szła. Do nieba, nieba, do piekła. No to śpiewa Tatiana Okupniok. No my się z Tatianą kiedyś przyjaźniliśmy bardzo blisko, za blisko. Oj, z Tatianą no razem i do nieba, i do piekła się udaliśmy. A to były dawne dzieje, no. Bo też kiedyś śpiewałem. Ja i Tatiana mieliśmy wspólne duety, ale niestety wszystkie zostały spalone, skasowane i wymazane z kart historii. No tak działa propaganda właśnie.
No, no, no. To teraz ja myślę, będzie to wyglądać naprawdę pięknie. Jak my jeszcze dodamy coś do tego. Nie, teraz jest takie modne, że się przykleja takie kryształki wokół oczu. No kryształy. <laughs> Nie chodzi o kryształ, chociaż taki też mogę zaproponować, prawda? Jakaś mewka, nie mewka. To zawsze mogę z tyłów mojego atelier wykombinować. Ale takie kryształki do oczu teraz, czy nie do oczu, nie, broń Boże. Choć też można ozdobić tęczówkę i źrenicę, ale myślę, żeby właśnie tak przy powiekach, przy brwi, takie właśnie kryształki poprzyklejam. Trzeba na ślinie zrobić. Speed pointing. Teraz powinno się trzymać. No. Naprawdę wygląda pani jakby muśnięta dotykiem samego Archanioła Gabriela. Ja myślę, że właśnie, że możemy iść w takie anielskie klimaty. Mam taką wizję teraz. Możemy wziąć te piórka i pani powsadzać w różne miejsca w ciele, albo na twarzy przynajmniej. Albo właśnie wiem. Tak możemy we włosy na przykład włożyć tutaj piórko. Tu możemy gdzieś za ucho jedno piórko dać. Tak. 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 Tutaj połaskotać można przy okazji. A gdzie ma pani łaskotki? Na twarzy pani ma? A tutaj niżej pani ma łaskotki. I ja nic nie robię. To nie ja, to ma szoma. Dobrze. Tutaj za ucho, kurde. I tutaj pani w zębach też pióro trzymała, proszę. Tak. To wszyscy będą na tych chrzcinach po prostu w szoku, jak pani pięknie wygląda teraz. Musimy to wszystko przypudrować. Zapomniałem o tym. Mam kilka pudrów. Nie wiem, który będzie lepszy. Taki. Taki. Myślę, że to będzie najlepsze. Pełnoziarniste. Na taką okazję to musi być pełnia zawsze. Doznań. Dobrze, przypudrujemy to. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Tak. Nie, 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 nie.
Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Mhm. Dobrze. Teraz jeszcze ostatnie takie wykończenie. Założymy pani teraz tak na głowę taką anielską, taki wieniec anielski jeszcze tutaj ma lampeczki. Proszę bardzo, na głowę. Uż, kurwa, przepraszam. Tak. Też takie skrzydła anielskie pani od razu założymy na plecy. Proszę się obrócić. Proszę się obrócić tyłem i się nie martwić. O, zakładamy skrzydełka. Nie, mamy to. I myślę, że skoro to są chrzciny, to tak trzeba właśnie pojawić się elegancko, na biało. Bo to jest jednak oczyszczenie z grzechu. Więc musi być skromny kostium. Myślę taki skromniutki, fajniutki. Idealny będzie na chrzciny. Proszę założyć, nie będę pani ubierać. Choć bardzo bym chciała, gdybym mogła, ale nie mogę, prawda? No, proszę się tutaj przyszykować. I co, podoba się pani? <laughs> Ja się cieszę bardzo. No. To miłych chrzcin.